Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 marca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł, wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, witam was w nowym odcineczku od 65 zł do kosy. Dzisiaj taki chillerski odcinek. Po ostatnim odcinku mam ochotę troszeczkę się po prostu pobawić. 65 zł, robimy koskę, kod WOWKA, 10% więcej do doładowania, 2 zł 10 groszy na start. No i możliwość zdobycia, słuchajcie sobie, gratisiku tutaj ode mnie przy wpłacie natychmiast jest szansa na to, że na przykład dostać sobie koskę lub inne z tych skinów, więc myślę, że naprawdę spoko opcja. Więc zaczynamy sobie ten odcineczek. Zaczniemy go sobie normalnie do openingu skrzyneczek. Na nim będę, tak myślę, że głównie się skupiać w tym odcinku. Ultra case'ik na starcik. Mieliśmy fajne wydarzenie z tą skrzyneczką, nie wiem jak je nazwać, fajne otwarcie było niedawno, więc po prostu dam szansę tej skrzyneczce i również zaczynamy naprawdę dosyć spoko z tą skrzynią. Więc jeszcze jedna szansa dla Ultra Case'a. Zobaczymy, co będzie za drugim razem, co się uda trafić. No i tutaj, słuchajcie, trafiamy już gorszy skin, ale mimo wszystko i tak skrzyneczka wyszła ok. Co byśmy teraz sobie wzięli? Może Lovely Case'a sobie strzelimy też jednego. Fajne trafy są, więc zobaczymy, jaki my zdobywamy. Zdobywamy Cyrexa czy MP9? Zdobywamy MP3, MP9, która niestety jest nie najgorsza, ale też nie jest jakaś super. Zejdźmy sobie w ogóle niżej. Ja bym sobie dwa gold case'y jeszcze spróbował. Skrzyneczka z samymi naklejeczkami oczywiście i z najlepszym trafem z czaszeczką, tą przepotężną. No i mamy, ej, mamy bardzo fajne naklejeczki z Gold Case'a utrafione. Gold Case, dostajesz kolejną szansę, zobaczymy, co będzie w kolejnej szansie z Gold Case'em i ta kurka chyba też jest nawet spoko. Gorzej z tym pieskiem, no nie? Chociaż, kurde, no dobra, obie nie były jakieś super, myślałem, że ta kurka jest troszeczkę lepsza. Czy trafiamy dokładnie to samo? Nie, trafiamy gorsze chyba naklejki niż poprzednio. No właśnie, dobra, Gold Case stracił swoje szanse. Jednego howla sobie strzelimy. Tutaj jest skrzyneczka z naklejeczkami z howlem. Ją jak najbardziej otworzymy. Ją kiedyś omijałem, naprawdę mocno omijałem, jak się tylko się dało, ale odkąd ze skrzyneczką się troszeczkę zapoznałem, no to zmieniłem o niej zdanie i naprawdę raz w czas warto sobie otworzyć. I zobaczcie, dokładnie tyle samo co skrzyneczka, więc dobra, powtarzamy jeszcze raz. Miała być jedno, no ale czekajcie, Baby Hole, nie, Baby Hole jest chyba słaby, ten jest jakiś taki bardzo dobry. Baby Hole, no to taka naprawdę totalna średniawa, więc niestety pójdziemy sobie jeszcze dalej. Dobra, to jest, tutaj mi się tak średnio ładuje, ale okej.
Tych 50 nie możemy. Dobra, pójdziemy sobie w bitewkę, wiecie? Były skrzyneczki, więc bitewka oczywiście musi być. Mimo że będzie ich mniej dużo, to będą. Naklejeczki te z tego armory. No i damy sobie tak i będzie 1 na 1. Na spokojnie, bez spiny. Na razie bez jakichś takich mocniejszych bitw, bez po prostu większej liczby osób. No i żeby na spokojnie mieć jak największe szanse właśnie na zwycięstwo. Będziemy sobie lecieć. Zobaczymy, czy takim sposobem... Ej, ej, co to jest, bo wygląda ciekawie i jest naprawdę ciekawy traf, bo to jest praktycznie naklejka warta tyle, co cała bitwa, więc tutaj już dzięki temu trafowi raczej powinniśmy to zwyciężyć, chyba że przeciwnik naprawdę konkretnie przy farcie, ale raczej chyba tak nie będzie, więc ja już tak się nastawiam na zwycięstwo, no nie? I okej, i chyba zwyciężamy. Zwyciężamy czy nie? Zwyciężamy? Tak jest, zwyciężamy. Easy winek. Nalajcie, tak jak mówiłem sobie tutaj lecimy. Powróciliśmy troszeczkę. Może też spróbujemy te skrzynki właściwie otworzyć tak solo i dajmy sobie przywieszeczki. Z nich troszeczkę ostatnio korzystam, ale to są skrzyneczki, które są naprawdę warte uwagi, więc 3 naraz sobie kliknę, żeby też tutaj zbyt dużo czasu przy nich jakoś nie spędzać. Więc klikamy sobie i niestety, słuchajcie, nie trafiamy żadnej ciekawej przywieszki. Miejmy nadzieję, że chociażby do średnie. No takie bardzo, bardzo średnie. Niestety są te przywieszki. Jeszcze raz, jeszcze raz, bo przywieszki potrafią więcej. One naprawdę potrafią więcej i tutaj już będzie ciekawsza, ale tylko jedna, tylko jedna. Nie wiem, czy ona sama odratuje sytuację. No prawie. Prawie udało się jej odratować sytuację. 40 zł, kurczę, lecimy w dół. Tutaj trzeba zmienić jakąś taktykę. Taktyką niech będzie może buścik na medium case'a. Zobaczymy, co on właściwie nam tutaj podniesie. W przypadku właśnie...
Żeby wygrać PaySafe Carda, napisz, jaki masz telefon i liczbę od 7 do 10
boosta. I tutaj szanse bardzo mocno wzrosły na Desolate Space'a, co jest dosyć, myślę, że ciekawą opcją. Slate też bardzo mocno zyskał. To są chyba główne skiny, które właściwie zyskałem na tym booście najwięcej. Dobra, klikamy jednego medium case'a właśnie zboostowanego. Co uda nam się trafić? Może właśnie uda się trafić tego Desolate Space'a. Spróbujemy sobie 3 razy. Spróbujemy sobie 3 razy z to skrzyneczko. Jak nie wyjdzie, to trudno. Okej, Famas powinien być troszeczkę lepszy, ale nie... Dobra, wypadnie. Wypadnie Famasik. On już jest troszeczkę lepszy. Pomaga właściwie wrócić do tego, z czym zaczęliśmy. I teraz medium case załatw sprawę. Nie, posuń to wszystko do przodu. Kurde, on chyba nie chce. On chyba nie chce nas do przodu ruszyć. 36 zł, spadam w dół, więc tutaj nadchodzą bitwy z ratunkiem. I tutaj już nie będą aż tak lightowe, bo strzelimy sobie bitewkę trzyosobową tym razem.
Która to skrzyneczka była z tą taką super naklejką? Nie pamiętam, więc dobra. Bierzemy ponownie te skrzyneczki, weźmiemy sobie tyle, weźmiemy sobie 6 i 3 osoby. 6 i 3 osoby. No i okej, skrzyneczko, proszę cię, rzuć to, co ostatnio. Chętni się nie zgłosili, więc sami sobie poradzimy i wypełnimy tę bitewkę. I patrzmy, patrzmy, czy ponownie będzie mocna naklejka? Kurde, której to była? O, będzie mocna, będzie mocna, kurde, myślałem, że ona jest mocniejsza, bo naprawdę ta naklejka często nie wypada w tej skrzyneczce, nie jest jakaś pospolita. O, ej, ale mimo wszystko i tak trafiamy takie lepsze naklejki, więc na razie prowadzę i to bardzo mocno w sumie w tej bitwie. Tutaj przeciwnicy jakoś szczęścia zbytnio nie mają do tych naklejek, ale przez to, że nie mają szczęścia, więc ta bitwa też jakoś super korzystna dla mnie nie będzie, jeśli oni minimalnie nie przyfarcą pod sam koniec i nie trafią czegoś troszeczkę lepszego. Mamy wąsik, więc będzie nawet spoko. No i okej, mamy zwycięstwo, może nie jakieś najmocniejsze, ale posunęło to ten odcineczek do przodu, nie ma co się oszukiwać. 25 zł underdog. Kurde, underdoga to ja zbytnio nie chcę. No nie ma co się oszukiwać. Ja z tym trybem się nie lubię. 20, 12 indirected case'ów, ja w to wchodzę, o ile zdążę, no nie? O ile zdążę to kliknąć, bo chyba już ktoś chyba dołączył, co? Czy nie? Dajmy sobie moje bitwy. No nie, internecie, cię proszę, ogarnij się troszkę. Bitwa, słuchajcie, się zaczęła, odświeżyłem sobie stronę i załadowało mi się wszystko. Jeszcze 7, aktualnie zobaczcie, że prowadzę, więc może i uda się zwyciężyć. Tylko przydałoby się zwyciężyć też dobrze jakoś, no nie? Z fajniejszymi trafami jakiegoś. Widzę, że tutaj ten bizon głównie dał mi te prowadzenie. Reszta skinów jakaś powalająca z mojej strony tutaj nie jest. Nie, żeby tak jakoś miażdżyć tego przeciwnika. Głównie chyba przez stan, co? Są tak, on dokładnie tego samego bizona trafił, ale miał dużo, dużo gorszy stan tego skina. Przez co no ja tutaj po prostu prowadzę, o, ciekawsza jakaś P250. No ale to nie wystarczy, to nie wystarczy. Ja ciągle czekam na jeszcze coś lepszego, chociaż przeciwnik, zobaczcie, że mnie dogania, no ale mimo wszystko udało się zwyciężyć tę bitwę, więc decyzja jak najbardziej była dobra, żeby po prostu tam dołączyć. G2A case i jedna sztuka, no kurde, troszeczkę przymało. Wolałbym taką większą bitwę sobie po prostu stoczyć. Na przykład, co by było, gdybyśmy polecieli całe te 62 zł w jedną bitwę? Jedna bitewka z dużą, dużą liczbą skrzyneczek, takich, kurde, może nie właśnie nie takich do końca jak te, chyba że pójść w ogóle w tę skrzyneczkę, czy w ogóle w przywieszki się nastawić, no nie? To było z 8, 9, O, nawet nie 8, 7, zobaczcie. Przywieszek, 7 przywieszek, 1 na 1. Dobra, robimy to. Robimy to, bo za długo się kręcę w te podobnej wartości, z którą zaczynałem, więc robimy właśnie taką bitewkę, która powinna coś troszeczkę zmienić. Poczekałem dłuższą chwilę, niestety nikt się nie zgłosił, więc weźmiemy sobie Adriana. Okej, Adrian, dołącz do nas tutaj i proszę cię przegraj. Proszę cię przegraj. Więc 7. 7 skrzyń. Troszeczkę... Oj, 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 Adrian wjeżdża, jest z konkretem na samym starcie. Z bardzo mocnym konkretem, bo ten kałaszek, no to jest naprawdę bardzo dobry trafiak na tą skrzyneczkę. Jeszcze kolejny! Ja pierdzielę! Najmocniejszy czy nie? Nie, to nie jest najmocniejszy, ale bardzo, bardzo rzadki skin, który mu wypadł. Nie no, proszę cię, Adrian, nie niszcz mnie, teraz trafmy tego najlepszego czerwonego. No i rozejdźmy się i cieszmy się z tej bitwy, bo takiej miazgi to ja totalnie się nie spodziewałem. Zostałem zmiażdżony jak kurde jakiś najgorszy nie wiadomo kto. O kurde, to mnie żeś rozjechał, to żeś mnie rozjechał. Ja! I co my teraz zrobimy? Czekajcie. Dobra, sprzedam jeszcze to. Sprzedam jeszcze to. I będę miał 50 zł. Będę miał 50 zł, żeby jeszcze raz coś wjechać. Jeszcze raz coś wjechać i pojadę z dwiema albo jedną skrzyneczką. Czekajcie, co jest za 50 zł? Okej, love bomba. Dajmy sobie tą love bombę i tylko tyle, że muszę jeszcze sprzedać jakiegoś skina. To jest 40 groszy. 40 groszy jakiegoś skina i powinniśmy po prostu już mieć. Więc, o dobra, chciałem zrobić cięcie, bo nie chciało mi się coś przyładować, więc tyk, tyk, tyk i tutaj już powinno to, słuchajcie, styknąć. Dobra, mam takie problemy z internetem, że ja w to nie wierzę. No ale dzisiaj router niestety wylądował prawie na ziemi i niedobrze go chyba ustawiłem jakoś, bo kurde, aż tak to ja nie miałem nigdy chyba, żeby tak mi się to ładowało. No sam to jest, kurczę, najgorszy albo najlepszy moment odcinka, gdzie naprawdę muszę już walczyć wszystkim. Wzięliśmy sobie ostatnią szansę, a ja totalnie muszę na wszystko czekać, totalnie muszę, no na wszystko, no nie? Żeby mi się załadowało. Jeszcze niech tylko tak nie będzie, że na przykład nie załaduje nam się po prostu skin, który tutaj będzie trafiony, bo to już by było najgorsze, to by było najgorsze. Adriana już nie chcemy. Kto tutaj ma najgorsze szanse na zwycięstwo? 4, 50, 44. Ej, Adrian był najgorszy w sumie. Nie, Michael jest najgorszym botem, więc Michael... O, dobra, jest ktoś, kto chciał z nami zawalczyć. Pingwinie, pingwi. Dwa takie... Ja pierdzie, co to są w ogóle za skiny? No takiego zwycięstwa to bym nie chciał. Na takiego zwycięstwa to ja bym nie chciał. Dobra, to chyba jedynie znaczy tyle, że na dzisiaj musimy się poddać. No kurde, nie poszło. Zobaczycie, że w kolejnym odcinku zrobimy coś lepszego. Jakąś metodę. Muszę posiedzieć, pomyśleć, aż będzie metoda, słuchajcie, na sukces. Mi zostało jedynie wam podziękować, więc dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie, na razie siema i cześć.